Kotek Puszek i wielka nauczka. Dawno, dawno temu w małym miasteczku mieszkał kotek o imieniu Puszek. Puszek był mały, puchaty, a jego futerko miało piękny kolor szarego popiołu. Miał wielkie zielone oczy, którymi wpatrywał się w świat z ciekawością i chęcią do zabawy. Był bardzo uroczy, ale był też prawdziwym psotnikiem. Puszek kochał robić różne figle i zawsze szukał sposobu, by zrobić coś zabawnego. Dla niego, ale nie zawsze dla innych. Mieszkał z małą dziewczynką o imieniu Zosia, która bardzo go kochała, ale często musiała ścigać swojego psotnego kotka po całym domu. Kotek miał jednak swój własny, pełen psot plan na każdy dzień. Pewnego dnia Puszek postanowił, że przechytrzy wszystkie rybki w akwarium. Wiedział, że Zosia uwielbia swoje kolorowe rybki i codziennie je pielęgnuje. Kiedy nikt nie patrzył, Puszek wdrapał się na stolik z akwarium, przyglądając się rybkom pływającym w wodzie. Zamachał łapką, próbując je złapać. Ot tak, dla zabawy. Oczywiście nic nie zrobił rybkom, ale przy okazji rozlał wodę na całą podłogę. Zosia musiała sprzątać przez pół godziny, a Puszek obserwował ją, udając niewinnego, choć widać było, że jest dumny ze swojej psoty. Następnego dnia Puszek postanowił sprawdzić, co się stanie, gdy zamknie drzwi od pokoju Zosi. Cicho jak myszka przysunął łapkę do drzwi i... Trach! Zosia próbowała wejść, ale drzwi były zamknięte. Dziewczynka nie mogła zrozumieć, kto je zamknął. A Puszek siedział za drzwiami i cicho się śmiał. Po chwili w końcu przyszedł tata Zosi i otworzył drzwi. Zosia spojrzała na Puszka, który udawał, że zasypia niewinnie na dywaniku. Najbardziej zapamiętaną psotą była jednak sytuacja z ciastem czekoladowym. Mama Zosi upiekła piękne ciasto na niedzielny podwieczorek, a zapach słodkiego kakao unosił się po całym domu. Ciasto wystygło na blacie kuchennym, a Puszek patrzył na nie z zainteresowaniem. Ciekawe, jak smakuje, pomyślał kotek. Podszedł bliżej i wsadził łapkę w ciasto, pozostawiając ślady w polewie czekoladowej. Nie zjadł go, bo wiedział, że czekolada nie jest dla kotów, ale sprawiło mu ogromną frajdę zostawienie śladów na gładkiej polewie. Mama Zosi weszła do kuchni, a gdy zobaczyła ciasto pokryte łapkami, uśmiechnęła się, choć w duchu trochę się zmartwiła. Puszek psotniku! Zawołała łagodnie. Znów nabroiłeś. Puszek tylko mrugnął niewinnie, jakby nic się nie stało.
Pewnego dnia Puszek postanowił, że wybierze się na dłuższą wędrówkę po okolicy. Wiedział, że Zosia nie lubi, kiedy kotek chodzi sam po ulicach, ale ciekawość okazała się silniejsza. Puszek wyszedł przez okno, wymykając się z domu, i ruszył na spacer po ogrodzie sąsiada. Tam było mnóstwo interesujących rzeczy. Motyle, które przelatywały tuż nad ziemią, ptaki, które śpiewały w koronach drzew i jaszczurki, które czasem przemknęły w trawie. Bawił się znakomicie, gdy nagle nie wiedział już, jak wrócić. Ogród był wielki, a Puszek oddalił się tak daleko, że nie widział już domu Zosi. Pomyślał, że znajdzie drogę, ale wszystkie krzaki i ścieżki wyglądały tak samo. Poczuł lekki niepokój i mruknął pod nosem. To już nie jest taka fajna psota. Puszek chodził w kółko, próbując znaleźć drogę do domu, ale wszystkie krzaki były podobne. Zrozumiał wtedy, że zgubił się naprawdę. Zaczął miauczeć głośno, licząc, że ktoś go usłyszy. Na szczęście dla Puszka jego miauczenie usłyszał pies sąsiada, stary, mądry labrador o imieniu Bruno. Bruno był wielkim przyjacielem Puszka, choć kotek czasem dokuczał mu z psotnym uśmiechem. Teraz jednak Puszek czuł, że potrzebuje pomocy. Bruno podszedł do kotka i usiadł obok niego, machając ogonem. „Co tu robisz, Puszku?” zapytał Bruno swoim łagodnym głosem. „Bruno, zgubiłem się!” miałknął Puszek ze strachem. „Nie wiem, jak wrócić do domu.” Bruno popatrzył na Puszka z troską i uśmiechnął się. „Nie martw się, psotniku. Chodź, pokażę ci drogę. Tylko musisz iść spokojnie za mną, dobrze?” Puszek przytaknął i szedł krok w krok za Brunem. Po drodze zrozumiał, że być może nie zawsze warto wszędzie chodzić samemu i robić psoty. Dzięki pomocy Bruna szybko dotarł do swojego podwórka. Gdy tylko znalazł się blisko domu, natychmiast wbiegł do środka, wdzięczny swojemu przyjacielowi. Od tamtego dnia Puszek stał się nieco spokojniejszym kotkiem. Nadal uwielbiał bawić się i psocić, ale zawsze uważał, by jego figle nie przynosiły kłopotów ani jemu, ani innym. Zrozumiał, że czasem warto być ostrożnym i słuchać rad tych, którzy są bardziej doświadczeni. Za każdym razem, gdy Bruno przechodził obok, Puszek przybiegał, by go przywitać i nawet czasem próbował go poczęstować swoimi chrupkami, jakby dziękował mu za pomoc. Zosia zauważyła, że jej kotek trochę się zmienił. Był nadal psotny, ale zaczął bardziej dbać o to, by nie przesadzać ze swoimi figlami.
A gdy tylko nachodziła go ochota na większe przygody, spoglądał na Bruna i przypominał sobie, że zawsze warto wrócić na czas do domu. Od tamtej pory Puszek był znany nie tylko jako psotnik, ale i kotek, który nauczył się odpowiedzialności i wiedział, że każdy figiel ma swoje granice.